Jego serce na każdy dzień. Dziecko moje, dbaj o tabernakulum Twojego serca, aby ogień miłości wiecznie płonął w nim. Troszcz się o poddanie się zupełnie mojej miłości i mojej woli, a wówczas wszelka Twoja troska o zbawienie innych będzie moją troską i będzie rodziła owoce nawet na skale. Zajmowanie się upadkami innych jest jednocześnie ucieczką od zajęcia się swoją duszą, od spojrzenia w prawdzie na grzeszność swoją, na upokorzenie we własnych oczach. A jednak prawdziwa wolność jest w przyjęciu prawdy o sobie, w mojej miłości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.